Bończak często był ustawiany. O i teraz strata piłki, jest szansa na kontratak. Co zrobi Radwański? Ruszył tam na prawą stronę Mateusz Michalski. Górą powinien lobować, ale trafił wprost w Michała Nowaka. Na połowę, oj, tam troszkę rozpędził się Radwański, dostrzegł to arbiter, pokazał, że trzeba uważać. I Górszak teraz niepilnowany absolutnie Głuszko był. Błąd w kryciu. No i prosty błąd teraz zawodników Pelikana. Trzeba zacząć kontratak. Czterech z przodu, Krzywicki. Za plecy do Mąki. Mąka jest poza linią obrony. Nie ma co protestować. Życie mi państwo. trzydziesta druga minuta. zero do zera. Znów bardzo niebezpiecznie. Bardzo niebezpiecznie było pod naszą bramką. No nie wolno tak grać. Broniarek w środku pola. Odebraliśmy piłkę. Cała drużyna powinna ruszyć. Jest Kozłowski. Obok niego Krzywicki na spalonym moim zdaniem. Puścił to arbiter. Bardzo złe zagranie. W polu karnym jest Daniel Mąka do Radwańskiego. I Radwański wreszcie trafia do siatki precyzyjnym strzałem w trzydziestej piątej minucie spotkania. No może się odblokują. Obejrzyjmy to jeszcze raz. Nie wiem, czy Krzywicki wcześniej nie był na spalonym. Bardzo nieudolnie interweniują obrońcy. Jest Daniel Mąka. Zatrzymuje się Mąka, wygrywa na siedemnasty osiemnasty metr do Radwańskiego. Ten pięknym, technicznym strzałem trafia w boczną siatkę i w ten sposób od trzydziestej piątej minuty Widzew prowadzi jeden do zera. Raz. Ładny zwód w środku pola. Właśnie do Mateusza Michalskiego. No i to uderzenie już podobne do wypychany Kamil Kuczak. Krzywicki szybciej piłką. Dobrze, Rodak teraz, jest dużo miejsca. Kazimierowicz popatrzył na prawo, powinien to puścić Krzywicki do boku. Zabiera się z piłką na obiegnięcie teraz do Radwańskiego. Radwański płasko i świetnie Michał. Mateusz Michalski zaraz zaatakuje go Parobczyk, tak jest. Szybciej piłka powinna krążyć, o właśnie tak jak teraz Kozłowski, ale Kazimierowicz przyjął ją. Mąka będzie sam na sam, po co na zewnątrz? Nie wiem, co się stało Mateuszowi, Danielowi Mące. Zamiast iść w lewo, to poszedł w prawo, kompletnie zaskakując wszystkich. Obejrzyjcie państwo. Nieudana pułapka. W środku jest Kozłowski. Za późno to wolny. No proszę, jak swobodnie doszli do dobrej pozycji. Czterech widzewiaków i broni Patryk Wolański. Z jaką swobodą? Po co szło ich aż czterech tam? Teraz pokazał się Mateusz Michalski, świetnie złamał do środka. Bardzo ładna akcja. Zagranie do boku do Radwańskiego. Ten podaje w ręce bramkarza. No nie może tak grać Adam Radwański.
Strzelec jedynej bramki dla Widzewa bardzo ładnie zdobył gola. Piłkę do góry. Zagraj do Mateusza Michalskiego. Dobrze Michalski. Ucieka lewą stroną. Świetne zagranie do Krzywickiego. Po co przyjmował piłkę? Oj Marcin, Marcin, tyle lat gra w piłkę. Marcin Nowak zatrzymuje akcję. Nie ma przekonania, co ma zrobić z piłką. Do Okuniewicza, ten głową. Broniarek sobie poradził. Druga strona, panowie, nie w jedną. Mateusz Michalski. Ależ tam było niebezpiecznie. Próbujemy wejść wyżej. Okuniewicz, jest szansa, że złapie piłkę. Ach, jak niewiele brakowało. Teraz Kozłowski powinien przyspieszyć, ale nie ciągnąć piłki, tylko od razu ją zagrać. Tylu jest piłkarzy na pozycji. Uparł się Kozłowski, że będzie biegł. Na szczęście był faulowany, ale wystarczyło tylko dograć. Był tam Kamiński, był po drugiej stronie Okuniewicz. Oni są świeżsi od Kozłowskiego. I znów stoimy na naszej połowie, nie wiadomo po co. Całą trójką. Wystarczy dojść do linii środkowej. Rzutu wolnego Mateusz Majewski. Uwaga! osiemdziesiąta trzecia minuta. Majewski przy piłce. Ojej, jej, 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 co zrobił Patryk Wolański? Coś strasznego. Gawlik mógł wyrównać. Obejrzyjmy to jeszcze raz. Wypuścił piłkę z rąk wprost pod nogi zawodnika Pelikana. Wrzutka dziewiętnastki, a więc Mateusza. Nie wiem, czy zdążymy. Odbita piłka, a tymczasem wracamy na boisko. Kozłowski. Marcin musi pobiec w prawo, tak jest, ależ odbita piłka i Majes, tutaj Nowak nie będzie miał problemów. Jeśli będzie okazja, to powtórzymy jeszcze raz Państwu. Niepotrzebnie do góry, tak się nie gra. Mateusz. Jest tam Okuniewicz, szybciej trzeba było zagrać na drugą stronę. Za długo. Przy tym zagraniu Okuniewicz wychodzi sam na sam, uwaga! Nie będę tego komentował. Gdzieś tam pojedyncze gwizdy. Olczak ma z przodu Radwańskiego, gra jednak do nogi, nie na wolne pole. Radwański do Kozłowskiego, dobrze zagrali. Nie zdążyli zawodnicy. Radwański, przepuszczona piłka, kto nadbiega? Jest strzał w długi róg wreszcie! Powtórzył się scenariusz. Chyba Piotr Okuniewicz trafił do siatki. Na boisku znów znalazł się Przemysław Cecherz, ale jeszcze raz obejrzyjmy. To jest Radwański. Zagrał do środka, przepuścił Mateusz Michalski. To jest albo Kamiński, albo Okuniewicz.